Ha, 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 rozwalę ich bazę. Uhahaha. Ktoś chce rozwalić moją jaskinię nietoperza. Muszę szybko atakować go. Pewnie to Joker. Joker, wiedziałem, że to ty. Muszę się z tobą rozprawić. Nie rozprawisz się ze mną. <laughs> Ha, ha, ha. Przecież mam gaz rozśmieszający i dużo rzeczy. I nawet mam bomby, które mogę wyrzucić. Tak? To zobaczymy, co ja zrobię. Muszę zadzwonić do Robina. Halo, Robin, przyjdź tu.
Dobrze, już idę.
O, to ty, Robin. Dobrze, teraz musimy się z nim rozprawić. Chodź ze mną.
Dobrze.
Uhahaha, wypuszczam bomby. Haha, wypuszczam bombę. Robin, szybko, za chwilę nasza jaskinia nietoperza wybuchnie.
Już się robi. Mam to pana Pan równy. Auto już jedzie.
Aha, dzięki, Robin. Robin, zamknij drzwi. Dobrze, dzięki. Haha, Joker, jesteś otoczony. Nie wymigniesz nam się teraz.
Mam broń!
Ja też. Teraz to już cię mamy. O nie, ja sobie poradzę, jestem Joker przecież. Umiem stąd wyjść. Wcale nie. My sobie z tobą na pewno poradzimy. Rzuć broń, Joker, albo cię zabijemy. Dobrze, rzucę. Dobrze, bierzemy Jokera. Robin, weź go.
Dobrze.
Dobrze, niesiemy go. Ojcz, zapomnieliśmy zdetonować bombę. A, jeszcze mamy trochę czasu, więc możemy sobie go włożyć do więzienia. Robin, zdetonuj bombę.
Dobrze. O oj. Za chwilę wybuchnie.
Oj, Robin, co żeś narobił? Szybko naprawiaj to. Udało ci się naprawić i zdetonować tą bombę. Jesteśmy uratowani. Tak! Robin, pójdź zamknąć więzienie bardzo tak dobrze w tej kabince.
Dobrze pójdę. Dobrze, zamykam zamek.
Juhu, Robin, zamknąłeś. Wszystko jest uratowane. Joker jest w więzieniu, a my wykonaliśmy swoją misję. Koniec.